Tu centrum dowodzenia Twierdzy Przemyśl. Początek Twojej wielkiej przygody z historią i fortami. Jesteśmy na forcie jedenastym, jednym z piętnastu fortów Wielkiej Twierdzy Przemyskiej. Tu historia jest na wyciągnięcie ręki. Budowa Wielkiej Twierdzy, Twierdzy Przemyśl przez monarchię austro-węgierską była impulsem dla rozwoju Przemyśla, wykorzystanym impulsem. Przemyśl staje się trzecim miastem Galicji, po Lwowie i Krakowie. Twierdza Przemyśl to piętnaście fortów głównych i trzydzieści fortów pomocniczych oraz wiele innych dzieł obronnych. Obwód twierdzy to czterdzieści pięć kilometrów. Twierdza Przemyśl to nie tylko wielkie umocnienia betonowe, to przede wszystkim ludzie. W drugim oblężeniu było ich aż sto trzydzieści jeden tysięcy. Byli tutaj Węgrzy, Niemcy, Polacy, Rusini, Chorwaci. Wiele narodowości. Ich obecność jest tutaj cały czas odczuwalna. Twierdza i miasto Przemyśl to wiele tajemnic. Przyjedź, przekonaj się sam.